Jezu, nie mogę się już doczekać piątku, bez kitu. No, bez kitu będzie takie bajlando, że głowa mała. Założysz tą jeansową miniówę? No, Rachel. Hej, dziewczyny. Żanetka, a ty nie pod klasą? Jak przyszłaś się wyryczeć, to trzeci kibel jest wolny. W lustrze się przyszłam przejrzeć. W czym? To emo mają odbicie? Agata! No co? Przejrzyj się, Żanetka, no pewnie. Ej, faktycznie widać ją w lustrze, ale jaja. Jezu, Agata, ogarnij dupę. Fajny masz w ogóle szaliczek, Żanetka. Daj przymierzyć. Oj nie. Żaneta, jak nie, jak tak? Jezu, przecież ci go nie zeżrę. Sorry, Agata, ale nie. Żaneta, a co ty tam masz takie czerwone takie? Gdzie? Nie. No na szyi, co to jest? A, to no prostownicą se zrobiłam. A czy ta prostownica przypadkiem nie nazywa się Tomek? No i co ja mam wam powiedzieć? Nie no, nic, nic, cicha woda brzegi rwie. A wy co tu robicie? Boże, Julka, idź se stąd! Nie będziecie mi rządzić, co mam robić, to nie jest wasza toaleta. Nasza, przez zasiedzenie. Wszystko powiem twojej mamie, Agata. Przypomnij mi, Agata, tą sytuację, jak urodzę dziewczynkę i będę chciała jej dać na imię Julka, okej? Chyba widziała tą malinkę. Ty się przejmujesz jakąś kujonką, co? Ma dziewczyna wiedzę. Ale nie ma władzy, Żanetka.